I tyle należy jeść węglowodanów, żeby nie było ciał ketonowych. Węglowodany są potrzebne dla mózgu do produkcji pentoz. To są takie pięciocukry, sześciocukrów, które są potrzebne do wielu, wielu komórek i wielu, wiele komórek człowieka jest zbudowane też, jednym z elementów są te cukry. Jak już teoretycznie to ustaliłem, dobrałem, wyszło, no jeszcze analizowałem dietę, na przykład co rabini jedli na pustyni. Ano całą tłustość jego zwierzęcia, cielaczka, barana, wątrobę, nerki, trochę mięsa z prawej łopatki. Aha, jest różnica między prawą a lewą łopatką. Oni to wiedzieli. Obecnie ludzie nie wiedzą. No jak się zjada lewą łopatkę, to się zjada strach zwierzęcia, które ginęło po tej lewej stronie. O czym ci starożytni oczywiście wiedzieli. I co wychodzi? No cztery gramy tłuszczu na gram białka, pięć. No taka potrawa typowa rabińska, kilo wątróbek gęsich stłuszczonych, trzy jest większy, mózg jest mniejszy. Szczurki uczyły się lepiej o czterdzieści procent. Nie przydałoby się dzieciom? Przydaje się. Jest wiele takich dzieci, które przechodziły na trójcynach, a potem robili się prymusami. Po roku czasu to już są inne dzieci, z którymi rodzice się mogą dogadać. Najwyższy poziom związków fosforowych aktywnych, to chodzi o akumulatory, A T P i inne związki, był u szczurów w mózgach na żywieniu optymalnym. Nauka do tej pory nie wie, na czym mózg pracuje u człowieka. Uczeni nie wiedzą. Mózg, jeśli pracuje na związkach fosforowych, przysyłanych przez wątrobę, przez mięśnie, przez skórę, wtedy jest, dzia-, działa poprawnie, jest mózgiem zdrowym. Jeśli coś musi spalać, to już jest źle, to już szwankuje. To samo jest z sercem. Jeśli pracuje na związkach fosforowych, jest malutkie, bardzo sprawne i nie ma mowy o żadnych chorobach. Jeśli musi coś spalać, już jest chore. A musi spalać wtedy, gdy organizm gorzej się żywi, no wtedy nie może dostarczyć tych, tych akumulatorów, tych związków fosforowych. W osiemdziesiątym siódmym roku te badania na ludziach były wykonane w dziewięć-, w osiemdziesiątym roku, potem był program badań i środki były na osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt pięć. Rozległy, nie, nie podjęto tego, no bo wybuchł stan wojenny i ten nieszczęsny Wojtuś, który może dobrze chciał, ale z braku rozumu robił źle i też nie mógł zrozumieć pewnych rzeczy.
No gdy, może żeby Państwu szerzej to przedstawić. Zaprosił mnie dowódca wojsk lotniczych na konferencję naukową, bo lotnicy są wyniszczani, tuczeni i chorują na miażdżycę o dziesięć lat wcześniej. Tam zauważyłem, że to, co chcą zaproponować zmiany w diecie, było jeszcze gorsze. Piszę do ministra obrony narodowej, że to, co jest, jest złe, to, co wprowadzono, gorsze. Okazało się gorsze, za parę miesięcy wycofali. No i podpisuje mi, że, że najwyższe w tym względzie autorytety absolutnie nie podzielają waszych poglądów, czyli moich, tak mi odpisali. Że nie chodziło o autorytety, tylko o wiedzę. Poglądów już wtedy nie miałem, tylko wiedziałem. Także tak to wyglądało. Badania wstępne, które z-, zrobił profesor Rafalski na zwierzętach doświadczalnych, wykazały, że żywienie optymalne obniża w sposób istotny poziom cholesterolu oraz innych lipidów krwi oraz leczy miażdżycę u zwierząt doświadczalnych. Dlatego pasterze nie mogą mieć miażdżycy i nie mają, bo żywienie optymalne no to jest ta pasterska strawa, o której wspominał prorok Izajasz jako takiej, która daje rozum. Następnie badania przeprowadzone na dorosłych mężczyznach cierpiących na choroby układu krążenia, przeważnie otyłych, w ścisłej współpracy z Kliniką Chorób Wewnętrznych, Zakładem Diagnostyki, wykazały, że żywienie optymalne stosowane przez okres sześciu miesięcy spowodowało istotny spadek masy ciała u osób z nadwagą. Czyli jecie ile chcecie i chudniecie Państwo. Z zastrzeżeniem, są ludzie, którzy nie mają, to u lotników było takich dziewięćdziesiąt procent reagujących na stres żarłocznością. Jak się denerwuje, to rzuca się na jedzenie i zupełnie traci rozum. Zupełnie nawet nie wie, jak się nazywa. Po zdenerwowaniu taki, który reaguje na stres żarłocznością. No takich ludzi w tej chwili w Polsce jest około piętnaście procent kobiet tak reagujących, no same ci dyrektorzy, mężczyźni, prezesi tacy to też jakieś osiem procent tych, którzy no najgorzej się żywią, najkrócej żyją, najszybciej wymierają. Żywienie nie spowodowało u chudych niekorzystnych zmian w stanie zdrowia ocenianym na podstawie szerokiego zestawu badań laboratoryjnych i klinicznych. Czyli mimo usilnych starań, tam było jedenastu profesorów z docentami, zespołami, żeby wykazać, że to jest złe, wykazano, że nie powoduje żadnej szkody. I to samo profesor Kasik i profesor Tato w recenzji od tych badań napisali, ostatecznie udowodniono, że żywienie optymalne nie szkodzi ludziom.
Czyli każdy, kto mówi, że to szkodzi, dopóki nie zrobi takich badań i nie wykaże, że, że szkodzi, to powinien zamykać buzię i nic nie mówić. Bo to jest oparte na badaniach, no trudno znaleźć lepszą pracę. Premier, dwóch ministrów, profesorowie, jedenastu, wyniki, recenzenci. Ostatecznie poprawa subiektywna wystąpiła u wszystkich. Tak pisze profesor Katon. Czyli jest metoda, która pomaga każdemu. Tak jak w Oświęcimiu ludzie jedli trawę za trzy miesiące, wszyscy, wyżsi szybciej, niżsi, czyli lżejsi wolniej i nie było wyjątków. Tak samo żywienie wprost przeciwne, czyli optymalne, da, przynosi korzystne efekty u każdego człowieka, ponieważ jest leczenie przyczynowe. Uchwytne korzystne zmiany. Zaliczyć do nich należy poprawę układu, wydolności układu krążenia. I to jest nagminne, jeśli chorzy wstają z moczem dwa, trzy, pięć razy, bo miał niewydolność serca na żywieniu optymalnym, przestają wstawać, serce się poprawia, serce to jest silnik, dostali lepszą energię, lepiej chodzi, zmniejsza się. Złagodzenie objawów choroby wieńcowej. Zamiast trzydziestu tabletek nitrogliceryny jedną albo wcale. Poprawę sprawności narządu oddechowego. Poprawę wydolności fizycznej. W okresie sześciu miesięcy przestrzegania diety nie ujawniły się u badanych objawy ketozy, czy oni jedli około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu gramów węglowodanów, hipercholesterolemii oraz hiperurykemii, czyli za dużo kwasu moczowego, co jest zresztą zjawiskiem pożądanym, żeby go było dużo, ale cholesterol nie, nie, nie wzrósł. Reasumując, w oparciu o badania własne oraz znajomość wyników leczniczych uzyskiwanych przez Jana Kwaśniewskiego, uważam, że posiadam kwalifikacje, wiedzę i praktykę upoważniające do prowadzenia placówki przeznaczonej do nauczania i praktycznego stosowania wiedzy naukowej o żywieniu człowieka. Uważam za celowe zorganizowanie placówki w projektowanej formie, mogącej zapewnić wysoką efektywność działania bez zbędnych obciążeń biurokratyczno-administracyjnych. Bo i na tej podstawie prowadziłem y, Akademię Zdrowia Arkadia w Ciechocinku osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem, potem w Cedzynie koło Kielc do dziewięćdziesiątego roku, przez którą przeszło tysiąc sześćset siedemdziesiąt dwóch chorych i praktycznie nie było ani jednego, żeby mu się nie poprawiło lub żeby nie w niektórych chorobach nie następowało wyleczenie. W niektórych chorobach wyleczenie następowało bardzo szybko. Dwa, trzy zabiegi nie ma astmy, dwa, trzy zabiegi nie ma nadkwasoty i choroby wrzodowej. Mówię o prądach, ale i samo żywienie nieco wolniej też powodowało ustępowanie tych chorób.